Jesteśmy na American Cars Mania 2025. Jest z nami Maciej, profesor od znamion i od...
I od wspierania American Cars Mania, najlepszej imprezy w Polsce amerykańskiej!
Słuchajcie, to co się dzieje teraz, to właśnie przeprowadzanie badania w naszym ambulansie. Trwa cały rok podczas różnych eventów, różnych imprez, ale jesteśmy specjalnie dla was. U nas badania profilaktyczne za darmo. Wspierajcie też naszą fundację, ponieważ my potrzebujemy pieniążki na utrzymanie tego ambulansu, a jesteśmy tutaj na American Cars Mania, żeby wam pomagać. Od serca dla serca. Przyjechała do nas Klaudia Magika, przepiękna, przesympatyczna piosenkarka country, jedna z najlepszych w Europie, na świecie, ale najlepsza w Polsce. Klaudia.
Tak, ja się też bardzo cieszę, że jesteśmy na American Cars Mania. Ja też zamierzam skorzystać z badań i wszystkim to polecam, bo pasja i motoryzacja jest ważna, ale zdrowie jest najważniejsze. <laughs>
Ale słuchajcie, słuchajcie, bo my wszyscy trzymamy się razem.
Zem!
Bądźcie zdrowi, przyjeżdżajcie na American Cars Mania podczas tego weekendu.
I wspierajcie, uwaga, uwaga, fundację. Dlaczego? Jak zobaczycie, i dzieci, i dorośli. To nie jest tylko event na ACM.
Tak, dokładnie.
Maniek i cała fundacja działa cały rok, słuchajcie. W wielu województwach, w wielu miastach badanie dzieci, dorosłych, nie tylko choroby nowotworowe, choroby układu krążenia, choroby genetyczne, choroby dzieci, badanie profilaktyka piersi, raka jąder, wszystkiego. Naprawdę
Słuchajcie, macie jaja, to się przebadajcie. <laughs>
piersi też.
No właśnie chciałam powiedzieć, że cycki, cycki też, słuchajcie, cycki też. I z tego co wiem, aktualnie fundacja zbiera na nowy sprzęt do USG, dlatego tutaj też na imprezie są puszeczki i wszystkich zachęcamy, żeby chociaż troszeczkę wymienić się tą energią, korzystając z badań bezpłatnych, zasilić fundację American Cars Mania.
Pamiętajcie, od serca dla serca. I to się najbardziej liczy, bo jak się pomaga, to żyje nam się lepiej. Do zobaczenia na American Cars Mania. Pozdro, hej!
Hej.